Cześć! Dziś mam dla Was kilka idiomów związanych z emocjami. Są to emocje pozytywne, związane z miłością, przyjaźnią i tak dalej. Zresztą sami zobaczcie. Pierwsze wyrażenie to å være helt på knærne etter, czyli dosłownie być całkowicie, zupełnie na kolanach za, czyli przekładając na nasze, być zakochanym bez pamięci. Jak na przykład han er helt på knærne etter henne, czyli jest w niej zakochany bez pamięci. Dalej mamy å tape sitt hjerte til, czyli dosłownie stracić serce dla, czyli być w kimś zakochanym, oddać komuś swoje serce. Jak w przykładzie Jeg har tapt mitt hjerte til denne flotte byen, czyli zakochałam się w tym wspaniałym mieście. Teraz skupmy się na radości. Pierwsze z wyrażeń, które wiążą się właśnie z radością, to å være fra seg av glede, czyli nie posiadać się z radości. Przykładzik. Mange ble fra seg av glede da bandet annonserte verdensturné. Czyli wielu nie posiadało się z radości, gdy zespół ogłosił światową trasę koncertową. A teraz klasyczne wyrażenie, które zapewne już znacie, czyli å være glad for, czyli cieszyć się z czegoś. Tutaj nie czytamy tego d w słowie glad. Jeg er glad for at du er her. Czyli cieszę się, że tu jesteś. I tego wyrażenia można też użyć z innym przyimkiem, mianowicie z til. Å være glad til oznacza być zadowolonym, cieszyć się z sytuacji, która ma miejsce, ponieważ jest lepiej, niż można by się było tego spodziewać. Man må være glad til at det ikke gikk verre, czyli trzeba się cieszyć, że nie poszło gorzej. A teraz skupimy się na słowie lykke, czyli szczęście. Pierwsze wyrażenie to å være fylt av lykke, czyli dosłownie być wypełnionym szczęściem, czyli być przepełnionym szczęściem, cieszyć się z czegoś. I taki banalny, prosty przykład to Jeg var fylt av lykke, czyli byłam przepełniona szczęściem. I teraz takie bardzo ładne wyrażenie å være i lykkerus. Lykkerus określilibyśmy jako odurzenie ze szczęścia. Oznacza to właśnie tyle, co być odurzonym, pijanym ze szczęścia, być w euforii. I jak na przykład Vi er i lykkerus etter kampen, czyli cieszymy się bardzo, jesteśmy w stanie euforii po meczu. Który z tych idiomów był dla Was najfajniejszy, który najbardziej Wam się spodobał? Dajcie znać w komentarzu. A my zapraszamy Was do oglądania pozostałych filmików na naszym kanale albo do wzięcia udziału w kursie języka norweskiego albo duńskiego i szwedzkiego. Do zobaczenia niebawem. Cześć!